Cześć, siema, Darek z tej strony, administrator Podróże Małe i Duże. Zmieniam platformę w tym momencie, wrzucę coś na YouTube'a. Taka forma Wam się spodobała z tego, co słyszałem, także pogadam sobie trochę, takie daily vlog, trochę o mnie, <clears throat> o tym, co się działo i trochę o grupie. Piątek morsowanko było, godzina 19, także już ciemno, latarki, żeśmy morsowali z jedną grupą i z drugą grupą, która jest inną grupą. Morsowaliśmy w sobotę o 16:30 na Walldorfie, w jeziorze. Już temperatura wody jest ciekawsza, <laughs> już jest dosyć chłodno, ale o to właśnie w tym chodzi. I w niedzielę jeszcze <clears throat> grupa, która morsowała w piątek, również morsowała w niedzielę o godzinie 12 i to był taki patriotyczno-niepodległościowe morsowanie z szalikami, flagami i na biało-czerwono. I było parę osób, no. Mieli tam ponad 10 osób, także coraz więcej, fajnie. Auta jeżdżą, a ja jak ten kretyn z telefonem gadam do siebie i patrzę na siebie. Idę teraz biegać w ogóle. Jestem ubrany na bieg i lecę pobiegać, bo zdecydowałem, że 1 czerwca biorę udział w przyszłym roku 24. Biorę udział w Strong Viking 1 czerwca, sobota, 10:20. Zapraszam wszystkich, ja już bilet kupiłem. Bilet około 100 euro kosztuje. W zależności kiedy kupicie. Ja w tej edycji Early Birds w pierwszej rejestracji jest troszeczkę taniej. Tam się dostaje koszulkę, jakieś napoje, wlotkę i możliwość wzięcia udziału. No, ja biorę udział na 19 km, dlatego też jest cena zależna od tego. Są jeszcze na 13, 7 i 4 km. No ale ja chcę się sprawdzić na 19 km. Także teraz robię trening i sprawdzimy w przyszłym roku swoją wydolność <clears throat> płuc i nóg. Zachęcam wszystkich do ruszania tyłków. Jesień, nie jesień, zima, nie zima. Pogoda mnie nie interesuje. Teraz jest fajnie i nie pada i mogę do Was gadać i widzicie mnie w miarę, a jakby padało, to też wychodzę. Właśnie sobie postanowiłem, że codziennie będę wychodził, biegał kilka kilometrów na rozruch, może potem więcej. Chciałbym się szarpnąć tak, żeby biegać takie półmaratony. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Chciałbym i postaram się, żeby tak było. A znacie mnie, że to, co mówię, że zrobię, to zrobię. <laughs> Kolejna rzecz, zmiana nazwy grupy nastąpi w tym tygodniu. Kolejna sprawa, nowy administrator. <clears throat> Poznacie go, znaczy ci, co chodzą na wydarzenia, już go znają osobiście. Także będzie nowy moderator. <laughs> Spokojnie, nie zapędzajmy się. Na innej platformie mówiłem o tym, że jestem na Altkönig rowerem. Także łącznie mi wyszło 55 km rowerem. Zrobiłem to w niedzielę <clears throat> od jakiejś, nie wiem, 12 do 16. Gdzieś byłem na rowerze. I fajnie, no zachęcam. Pozbierałem kamyczki dla dziewczyn. Dzięki wam jeszcze raz, że bierzecie udział w tej akcji. Jest taka akcja hashtag kamyczki na Facebooku. Jak wpiszecie, to tam ludzie podają swój kod pocztowy i znajdują takie kamyczki kolorowe w lesie i w różnych dziwnych miejscach. Jest też, i to bierzemy w tym udział. Jest też coś takiego jak geocaching. Również będziemy brać w tym udział. Grupowo takie sobie zrobimy konkursiki i będziemy szukać kapsuł czy skarbów w geocachingu i zamieniać je na nasze kamyczki. No, bo jest taka zasada, że jak coś znajdziesz, to można to zabrać, byle zamienić na coś o podobnej wartości. Czyli jak będzie jakiś drobny przedmiot, to podmienimy na nasz kamyczek z naszym logo i logo pewnej organizacji. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? A, rzucanie siekierą, no tak, no tak. Byliśmy wczoraj o 18 na turnieju rzucania siekierą i było bardzo fajnie. Ludziom się spodobało. Było ciekawie. Fajna sprawa, fajna sprawa. Czas bardzo szybko zleciał. Mamy kilka fajnych fotek, wrzucimy je potem. Kilka filmików powstało. Niełatwo było tam nagrywać, bo trochę ciasno, dużo jest tych rzędów do rzucania, one mają po 4 metry i tam jest ich 12 co najmniej. No, były osoby, które były wcześniej, grały w Yang i kółko i krzyżyk takie z drewna. Także różne tam są zabawy. No i fajnie, jest miło spędzony czas. Piwa kraftowe, <clears throat> dobre, różne, z różnych stron i Niemiec, i świata. Bardzo dobre piwka. No a potem żeśmy poszli z Wikingiem i z Paulą na Konsti do kiosku. Poznaliśmy dwóch Włochów, Luigi i Giovanni. Jeden jest 8 miesięcy, drugi ponad 30 lat w Niemczech. No także no, było o czym gadać, ciekawi ludzie. Już tutaj zaczyna mi się trasa do biegania, kończy osiedle. Także ja zaraz startuję. Wam życzę udanego dnia, udanego tygodnia, bo jak to nagrywam, to jest po 7 w poniedziałek. Także już na pewno wstaliście i zbieracie się do biura, albo jesteście, albo w swojej pracy. W weekend, który teraz będzie, organizuję wspinaczkę, która będzie w niedzielę. Z racji tego, że wiem, że w sobotę jest Polonia Music Festival, więc mniej osób by przyszło. O sobocie jeszcze pomyślę, bo miałem w głowie, żeby zrobić jakiś hiking albo wędrówkę, nawet po płaskim, gdzieś tam po lesie czy parku i po prostu poszukać tych skarbów z geocachingu. Mamy kilka kamyczków też swoich. To jeszcze pomyślę, ale wspinaczkę zrobimy sobie w niedzielę. Już taką z asekuracją, nie bouldering. Zapraszam chętne osoby. I tyle. A ja lecę na trening teraz. Trzymajcie się.